Zaprezentuję Wam ćwiczenie, którym będzie francuskie wyciskanie sztangi łamanej, czyli krzywki, leżąc tyłem na ławce poziomej. Jest to ćwiczenie, które będzie angażowało do pracy mięśnie trójgłowe ramienia. Przechodzimy do pozycji. Chwytamy sztangę. Chwyt sztangi jest troszkę węższy od szerokości rozstawu barków osoby trenującej. Stopy całe przy podłożu, klatka piersiowa wyeksponowana, przez co łopatki i biodro dotykają ławki poziomej. Przy ruchu skupiamy się na tym, aby nie odwodzić łokci od głowy i wykonujemy powolny ruch ekscentryczny. Sztangę opuszczamy na wysokość czoła. Następnie dynamiczny ruch koncentryczny, przy którym wykonujemy wydech. Podstawowymi błędami wykonywanymi podczas tego ćwiczenia to zbyt gwałtowne rozciąganie mięśni, wykonywanie niepełnych powtórzeń, czyli niepełnego prostowania i niepełnego rozciągania oraz odwodzenie łokci na boki. Jeszcze raz poprawne wykonanie ćwiczenia, powolna faza ekscentryczna wraz z wdechem i dynamiczna faza koncentryczna, przy której wykonujemy wydech. To bardzo dobre ćwiczenie, które rozbudowuje masę mięśniową tricepsów.